Siemano przez kolano. Dzisiaj będziemy losować karteczki z zadaniami. Musimy to zadanie zrobić. Okej, no to ja pierwsza losuję. Mam czwórkę. Jestem ciekawa, co to. Mam nadzieję, że nic trudnego. Zrób świecę. Wstawię tak, żeby było widać. Zrób świecę w przedpokoju. Odsuń się. Ała. Spróbuję, opieram cię trochę o lodówkę. Stoję. Zaliczone.
Mhm.
Zaliczasz?
Tak.
Dobra.
Teraz ja. Może wezmę ósemkę. Ugryź imbir. <laughs> Ale gdzie jest imbir?
W lodówce. Taki mam malutki kawałek.
Mamy imbir.
Pikantny?
Pikantny.
Okej, to zadanie kładziemy tutaj. Czyli teraz ja. No to wezmę szósteczkę. Nie, szesnastkę. Czemu nikt nie patrzy? No nie. O, dobra. Zjedz jakąś słodycz.
O!
<laughs> A po co ten zwijać? No to idę do szafki po słodycze. Mam nadzieję, że cukierek się jakiś znajdzie. Mam taki fajny cukiereczek.
To ja losuję już następne. Płyń żabką po podłodze.
Podłodze. Próbuj. Nie tak. Czekaj. Połóż się na brzuchu. To się nie tak robiło. Masz nogi tak, tak i tak. Tak cały czas pracujesz, a ręce to trudne trochę, co nie?
Mhm.
O tak, o podnosisz. Czekaj. Pokażę ci, jak ja robię, ok? Ja się położę w tym samym miejscu.
Coś takiego. Podnosisz tak o ręce i o tak o. Nie pod koniec łączysz ręce. Ręce nie mogą iść na boki, tylko pod brzuch. Uff. Dobra, załóżmy, że zaliczone. Wciąż żyję tego cukierka. Co mam szóstkę. Okej. Stań na rękach. Jeszcze z cukierkiem. Dobra, pogryzę. Daj dokończyć. Może podsuń się dalej. Dobra, robię to. Mam nadzieję, że się uda. No nie wyszło, nie do końca. Spróbuję drugi raz. Trzeci. No, udało mi się. Maska mi spada.
Zaliczone. Losuję dziesiątkę. Zrób aniołka na podłodze.
Dobra, zaliczone. Okej, ja mam dziewiątkę. Zrób fikołka.
Jak to zrobisz?
Patrz, zapomniałam, się fikołka robiło. O tak o. Czemu z maską? Zaliczone.
Zaliczone. 15. Powiedz stół z powyłamywanymi nogami. Stół z powyłamywanymi nogami.
Ja tam nie potrafię. Dwójka.
Zrób 5 przysiadów. To jest chyba proste.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 14. Miau, miau. Miau, miau.
1. Zrób mostek. Mam nadzieję, że się nie połamie.
Dobrze, że ja tego nie wylosowałam.
<laughs> A nie stanie na rękach.
O, super, zaliczone. Płyń delfinem.
Delfin podobnie jak żabka, tylko robi się tak o. Takie coś. To też nie jest problem. To jest tak jakby coś takiego się płynie delfinem. Ręce podobnie do żabki. Chyba zaliczone. Okej, teraz ja. 11. Strzel gumką.
Gdzie?
Trzeba znaleźć taką dorodną gumkę. Poszukiwania gumki. Dobra, mamy gumkę. Strzeluję w drzwi. Ała. Dobra, ale zaliczone, bo strzeliłam.
A ja mam podskocz dwa razy.
Gdzie kot w ogóle?
Śpi.
Gdzie?
Na łóżku.
Pogłaskaj kota, aha. I to jest pod 13. No to co? Szukamy kotka.
Na naszym.
Na moim nie ma. Tutaj. Tu trochę ciemno, ale tutaj leży kot. No, słychać. I głaskamy kotunia.
I ostatnie połóż się na podłodze.
Nie gryź, ałała. No to co? Leżymy na podłodze.
I pa!
Bajo! Spa!